Na raport zaprasza Tomasz Handkus.
Zapraszam na najnowsze wiadomości z województwa śląskiego, ale i nie tylko. A w dzisiejszym serwisie zobaczą Państwo między innymi kolejne zatrucia denaturatem, pracownicy dozoru kopalni z wyrokami, mężczyzna ukrywający się w Meksyku w rękach policji. To już kolejne zatrucie denaturatem w województwie śląskim. Do szpitala w Sosnowcu trafiły dwie osoby, które wypiły zatruty metanolem denaturat. To mężczyźni w wieku trzydziestu dwóch i czterdziestu dwóch lat, mieszkańcy Dąbrowy Górniczej. Ich stan jest ciężki.
Denaturat jest produktem chemicznym i nie jest przeznaczony do spożycia. Zawiera barwniki, substancje pomocnicze i środki skażające, w tym metanol, który jest silną trucizną. Picie lub wchłanianie metanolu grozi śmiercią lub poważnym kalectwem. Przekonali się o tym kolejni już mężczyźni, którzy zakupili skażony denaturat w jednym ze sklepów przy ulicy Sienkiewicza w Dąbrowie Górniczej.
Tak, w środę wczesnym rankiem, tuż przed godziną piątą otrzymaliśmy informację ze szpitala górniczego w Sosnowcu o dwóch mężczyznach w wieku trzydzieści dwa i czterdzieści cztery lat, którzy trafili w nocy z wtorku na środę do szpitala, najprawdopodobniej po zatruciu denaturatem, który pochodził też najprawdopodobniej z tej skażonej partii. Na chwilę obecną nasi policjanci zabezpieczyli czterdzieści osiem sztuk, czterdzieści osiem butelek ze sklepu w Dąbrowie Górniczej przy ulicy Sienkiewicza piętnaście.
Mężczyźni w ciężkim stanie trafili do szpitala w Sosnowcu.
Tak, w dniu wczorajszym w godzinach porannych rzeczywiście dotarło do nas za pośrednictwem ratownictwa medycznego dwóch mężczyzn w wieku produkcyjnym, którzy ulegli zatruciu metanolem, jak wykazała diagnostyka. Ci mężczyźni w tym momencie przebywają na oddziale toksykologii w naszym szpitalu, e, gdzie są poddawani odtruwaniu. Niestety na ten moment ich stan jest e, krytyczny. Są w tym momencie niewydolni oddechowo i krążeniowo, znajdują się pod respiratorami.
W województwie śląskim z tego powodu zmarło już osiemnaście osób. Sprawę bada prokuratura.
To śledztwo prowadzone jest w kierunku popełnienia takiego przestępstwa polegającego na sprowadzeniu niebezpieczeństwa powszechnego dla życia i zdrowia wielu osób, w następstwie którego śmierć poniosły kolejne osoby. W toku tego postępowania Prokuratura Okręgowa w Katowicach dołączyła do tego postępowania śledztwa prowadzone przez kilka jednostek prokuratury rejonowych, między innymi postępowania prowadzone przez Prokuraturę Rejonową w Bytomiu, w Katowicach i w Chorzowie. W tej chwili w tym postępowaniu wyjaśniamy okoliczności zgonu osiemnastu osób.
Policjanci Komendy Miejskiej Policji w Dąbrowie Górniczej apelują.
Apelujemy do mieszkańców Dąbrowy Górniczej, którzy Po dwudziestego piątego maja dokonali zakupu tego, tej substancji, tegoż denaturatu w sklepie w Dąbrowie Górniczej przy ulicy Sienkiewicza piętnaście. O zgłaszanie się do naszej jednostki, kontakt osobisty lub telefoniczny.
Wyższy dozór kopalni Murcki Staszic został skazany za wybuch metanu i śmierć górnika. Zdaniem sądu pracownicy dozoru umyślnie spowodowali katastrofę.
Do tej tragedii doszło w lipcu dwa tysiące szesnastego roku. W szybie wentylacyjnym Zygmunt w K W K Murcki Staszic doszło do wybuchu metanu. Wtedy ze strefy zagrożenia wycofano dziewiętnaście osób. Jedna osoba, czterdziestodziewięcioletni starszy ślusarz sygnalista, został pod ziemią. Po akcji ratowniczej jego ciało udało się wydostać na powierzchnię. Tam lekarz stwierdził zgon. Teraz Sąd Okręgowy w Katowicach wydał wyrok skazujący dla sześciu pracowników Wyższego Nadzoru Górniczego, w tym kierownikowi i kierownikowi zmiany w dziale wentylacji, nadsztygarowi, dyspozytorowi ruchu oraz metanometrii. Cztery osoby usłyszały zarzuty umyślnego spowodowania katastrofy, w następstwie której zginęła jedna osoba, oraz zarzuty naruszenia praw pracowniczych. Dwie kolejne usłyszały zarzuty sprowadzenia niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia wielu osób. Zarzuty związane były z szeregiem nieprawidłowości, jakich dopuszczano się na terenie kopalni K W K Murcki Staszic. Czterej oskarżeni zostali skazani na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na dwa lata. Dwie pozostałe osoby zostały skazane na sześć miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na dwa lata. Wyrok nie jest jeszcze prawomocny. Dla raportu Kinga Jamioła.
Ukrywał się przed organami ścigania osiem lat. W końcu został zatrzymany. Mowa o pewnym czterdziestodziewięciolatku, który wpadł w ręce kryminalnych z Wodzisławia Śląskiego po powrocie z Meksyku. Mężczyzna odpowie między innymi za oszustwa.
Pewien czterdziestodziewięcioletni mężczyzna ukrywał się przed organami ścigania od dwa tysiące czternastego roku. Jednak na każdego przychodzi czas. Po tak długim okresie został pochwycony on przez policjantów z Wodzisławia Śląskiego.
Kryminalni zatrzymali poszukiwanego listem gończym czterdziestodziewięciolatka. Mężczyzna od dwa tysiące czternastego roku ukrywał się przed organami ścigania. Jak ustalili policjanci, przebywał na terenie Ameryki Południowej, a w ostatnim czasie w Meksyku. Kiedy tylko przyjechał na teren Wodzisławia, wodzisławscy kryminalni go zatrzymali. Został tymczasowo aresztowany, usłyszy teraz zarzuty prokuratorskie prokuratury wodzisławskiej oraz prokuratury w Zawierciu.
Mężczyzna dopuścił się wielu oszustw finansowych. Za te przestępstwo kodeks karny przewiduje karę pozbawienia wolności do ośmiu lat.
Podczas patrolowania ulic Świerklan policjanci z ruchu drogowego zauważyli motorowerzystę, który na widok radiowozu przyspieszył i zaczął uciekać. Mundurowi ruszyli za kierowcą jednośladą w pościg. Już po kilku minutach został on zatrzymany. Okazało się, że osiemnastolatek nie posiadał uprawnień do kierowania. Pojazd nie był ubezpieczony, ani też nie posiadał polisy O C. Za popełnione przestępstwo mieszkańcowi powiatu wodzisławskiego grozi teraz do pięciu lat więzienia.
Nie milkną echa skandalicznej dewastacji w Łubie, miejscowości tuż obok Tarnowskich Gór. Końcem maja ktoś zdewastował tam pszczelą pasiekę. Na straty poszło sto dwadzieścia uli, których wartość szacowana jest na ponad sto tysięcy złotych. Osoba, która wskaże winnego bądź winnych, otrzyma nagrodę.
To film przedstawiający skalę zniszczeń. Ule były poprzewracane, miód wylany, a pszczoły zabite. Wandal bądź grupa wandali w nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego maja zdewastowała pszczelą pasiekę. Straty są ogromne.
Mężczyzna powiadomił nas w godzinach porannych w niedzielę, że ujawnił zniszczenia dosyć spore na terenie swojej pasieki. Ule były poprzewracane, poniszczone, pszczółki niestety też e, część zginęła w tym, w tym zdarzeniu. Także no tutaj straty są, są ogromne i, i zdjęcia, które, które widzieliśmy oraz policjanci, którzy byli na miejscu zdarzenia, mówili, że no nie wyglądało to, to dobrze.
Sprawcy zniszczyli sto dwadzieścia uli, zginęło ponad milion pszczół. Stratę oszacowano na ponad sto tysięcy złotych. Policja szuka sprawców.
W chwili obecnej prowadzimy czynności zmierzające do zatrzymania sprawcy bądź sprawców tego zdarzenia. No i tutaj zgłosiła się do nas organizacja pożytku publicznego z Łodzi. Jest to Stowarzyszenie na Rzecz Os Zwierząt Bezdomnych pod nazwą Schronisko, która wraz z właścicielem pasieki wyznaczyła nagrodę dla osoby, która w znaczny sposób przyczyni się do, do wykrycia tego sprawcy.
To nagroda w wysokości pięciu tysięcy złotych.
Parlament Europejski przegłosował wprowadzenie z końcem dwa tysiące trzydziestego piątego roku zakazu rejestracji nowych samochodów spalinowych na terenie Unii Europejskiej. Uchwała Europarlamentu przeszła stosunkiem głosów trzysta trzydzieści dziewięć do dwustu czterdziestu dziewięciu.
Parlament Europejski zdecydował, dwa tysiące trzydziesty piąty rok będzie ro- ostatnim rokiem, w którym na terenie Unii Europejskiej zakupimy fabrycznie nowe samochody spalinowe. Zakaz rejestracji nowych pojazdów ma być środkiem do osiągnięcia przez Unię Europejską neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Uchwała Europarlamentu przeszła stosunkiem głosów trzystu trzydziestu dziewięciu do dwustu czterdziestu dziewięciu. dwudziestu czterech europosłów wstrzymało się od głosu. Europosłowie są teraz gotowi do rozpoczęcia negocjacji z państwami członkowskimi U E. czternastego lipca dwudziestego pierwszego roku w ramach pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć K E przedstawiła wniosek ustawodawczy dotyczący zmiany norm emisji C O dwa dla samochodów osobowych i lekkich pojazdów dostawczych.
Wniosek ma przyczynić się do realizacji celów klimatycznych U E na lata dwa tysiące trzydziestym i dwa tysiące pięćdziesiątym, przynieść korzyści obywatelom dzięki szerszemu zastosowaniu pojazdów zeroemisyjnych. Mowa tutaj o lepszej jakości powietrza, oszczędności energii i niższych kosztach posiadania pojazdu, a także pobudzić innowacje w zakresie technologii zeroemisyjnych. Co jednak o takim pomyśle odejścia od pojazdów spalinowych myślą mieszkańcy z regionu?
Tradycjonalista, bym wolał jeździć autem spalinowym. No ale jak trzeba, to trzeba. No.
Najpierw niech się zastanowią, co robią. Przecież benzyna, diesel to teraz bardziej chyba diesel się opłaca.
Rozumiem, że jest y, dużo aut i przybywa aut i jest zanieczyszczenie powietrza, no jest tak. Tylko żeby były dostępne auta no, elektryczne.
Olbrzymia inwestycja na terenie lotniska w Pyrzowicach. Są tacy, którzy mogą zzielenieć zazdrości, bo obiekt na zazielenie terenu przed terminalami lotniskowymi otrzymał dwa miliony euro.
Będą zielone przystanki, będą łąki kwietne, ogrody deszczowe i pnącza na fasadach terminali. Plac przed Międzynarodowym Portem Lotniczym w Katowicach-Pyrzowicach przejdzie olbrzymią metamorfozę. Powierzchnia terenów zielonych zwiększy się z obecnych ośmiuset do trzech tysięcy metrów kwadratowych. To odpowiedź na zmiany klimatyczne. Nowy wizerunek tego miejsca wpisze się także w coraz bardziej widoczny także w architekturze trend wykorzystywania rozwiązań opartych na przyrodzie. Przedstawiciele lotniska mówią o walce z betonozą, poprawie estetyki i tym samym większym komforcie dla pasażerów. Pilotażowy projekt ma kosztować ponad dwieście tysięcy euro. dziewięćdziesiąt pięć procent tej kwoty pochodzi z unijnej dotacji.
Wodzisław Śląski stawia na wydarzenia kulturalne. W najbliższym czasie na terenie miasta odbędzie się kilka dużych imprez. Jedna to oczywiście Dni Miasta, które startują już w najbliższy piątek. Od dziesiątego do dwunastego czerwca Wodzisław Śląski będzie obchodził swoje dni. Z tej okazji zaplanowano wiele atrakcji i koncertów. Na scenie wystąpią między innymi Ewa Farna, Varius Manx czy Nocny Kochanek.
Zaczynamy w piątek. Korowód, uroczyste otwarcie. Piątek na wodzisławskim rynku przede wszystkim. W tej części takiej tradycyjnej pokaz zespołów naszych artystycznych, a także koncert wieczorny dla mieszkańców, tych, którzy będą chcieli spędzić czas na rynku w atmosferze naszego pięknego Starego Miasta i Starówki. Piątek to także moment, w którym na Stadionie Miejskim organizujemy pierwsze koncerty.
Nowością podczas wydarzenia będzie również przeprowadzenie gry miejskiej.
Gra miejska odbędzie się na terenie naszego miasta po raz pierwszy i to w ramach rodzinnych spotkań z historią. Zatem wniesie ze sobą wymiar nie tylko edukacyjny, ale też rozrywkowy. Tu mogę napomknąć tylko, że przed uczestnikami gry, tymi, którzy się zgłoszą, zapiszą, powiedzą, że chcą, chcą wziąć w niej udział, aż jedenaście różnorodnych zadań na terenie Starego Miasta. Ciekawych zadań, zadań, z którymi z pewnością nie mieli okazji się jeszcze mierzyć na terenie wodzisławskiej Starówki. Zatem będzie co robić, będzie na co zwrócić uwagę.
To jednak nie jedyna impreza, która odbędzie się w najbliższym czasie na terenie Wodzisławia Śląskiego. Już na dwudziestego czwartego czerwca zaplanowano kolejną Wodzisławską Noc Świętojańską. dwudziestego drugiego lipca rozpocznie się zaś Reggae Festival.
A gwiazdą Całego festiwalu tak naprawdę i gwiazdą piątku będą, będzie francuski zespół Generation. To był pomysł już na dwa tysiące dwudziesty rok. Już chcieliśmy Generation zaprosić. Widzieli, widzieliśmy ich w dwa tysiące osiemnastym albo dziewiętnastym na Ostródzie, na festiwalu regowym w Ostródzie i po prostu tak nas zauroczyli, że już wtedy zaczęliśmy z nimi jakby rozmowy.
Wstęp na festiwal będzie możliwy po zakupie dwudniowego karnetu w wysokości czterdziestu złotych. W Mikołowie seniorzy nie próżnują, tylko trenują, a mowa o grze w golfa. Sport w Polsce staje się coraz bardziej popularny.
Sport to zdrowie, nieważne w jakim wieku się jest. Seniorzy udowadniają, że chętnie próbują nowych aktywności na świeżym powietrzu.
Golfa gra się od najwcześniejszych lat dziecięcych do późnej starości. Kapitalny czas, nie mamy obowiązków, łono przyrody, które Państwo widzą, fajnie spędzony czas. Przy pilocie oni szybko umrą.
Golf to sport dla każdego. Wystarczą chęci, by rozpocząć z nim swoją przygodę.
To jest bardzo fajne, uspokajające, o tak. I trenuje cierpliwość, bo kije, fitness to jest wszystko szybko, a tu można przyjść i się uspokoić i wyciszyć.
No zawsze trzeba czegoś nowego spróbować. W każdym wieku można. Także to nigdy nie zaszkodzi, a jak na razie to bardzo pozytywne wrażenie.
Każdy sport wymaga poświęceń, czasu. Golf jest sportem technicznym, więc wymaga troszkę więcej pracy. Natomiast oddaje to potem dużą satysfakcję w momencie, kiedy my na, nagle zaczynamy trafiać w tą piłkę, ta piłka zaczyna lecieć tam, gdzie potrzeba, tam, gdzie chcemy.
Bo w życiu należy spróbować wszystkiego, nawet gry w golfa.
A na zakończenie serwisu zapraszam Państwa tradycyjnie na wiadomości z kraju i ze świata.
Sejm odrzucił dwadzieścia trzy z dwudziestu dziewięciu poprawek senackich do nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym. Poparcia nie zyskały poprawki dotyczące między innymi unieważnienia orzeczeń Izby Dyscyplinarnej. Nowela trafi teraz na biurko prezydenta. Parlament Europejski przyjął rezolucję krytykującą Komisję Europejską za akceptację polskiego Krajowego Planu Odbudowy. Zagłosowało czterystu jedenastu eurodeputowanych, przeciw było stu dwudziestu dziewięciu, a trzydziestu jeden wstrzymało się od głosu. P E wyraża głębokie zaniepokojenie zaakceptowaniem K P O przez Komisję, uznając, że Polska cały czas narusza praworządność. Pozostająca pod kontrolą demokratów Izba Reprezentantów Kongresu U S A uchwaliła ustawę zaostrzającą przepisy dotyczące dostępu do broni palnej. Przewiduje ona między innymi podniesienie minimalnego wieku uprawniającego do zakupu półautomatycznego karabinu szturmowego z osiemnastu do dwudziestu jeden lat, czy używania magazynków o pojemności powyżej piętnastu naboi.
I w tym miejscu kończymy dzisiejsze wydanie raportu. A już za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia i rozmowa z Michałem Dymarą, ekspertem finansowym. Serdecznie zapraszam do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.